Witamy serdecznie, witamy na lotnisku. Dzisiaj trener kadry narodowej kobiet Tomasz Dylak. Tomek uśmiechnięty jak za każdym razem tak naprawdę, jak wraca z zagranicy. Sześć zawodniczek, pięć medali, jeden srebrny. To chyba dobra postawa.
Tak, jestem bardzo zadowolony, bo nie ukrywam, wiedziałem, że te przygotowania nie były takie perfekcyjne przez Igrzyska Olimpijskie i ta młodzieżówka nasza taka została trochę y, osamotniona i ten proces nasz zaczął się trochę później niż normalnie powinien treningowy, y, ale później widziałem, że z tygodnia na tydzień łapiemy formę i no, te doświadczone zawodniczki zaprezentowały się naprawdę dobrze. Kuczewska zaskoczyła, wiadomo, że szkoda finałowej walki tej kontuzji, bo była w stanie tą walkę wygrać, ale, ale wicemistrzostwo to także z sukcesem. Basia Marcinkowska, Oliwka, Nikola, no to już kolejne ich medale z dużej imprezy, więc kolejny raz udowadniają, że są w czołówce. To na pewno cieszy.
No właśnie, wróćmy na chwilę do walki finałowej Natalki. Co tam się stało z tym nosem? Bo ja powiem szczerze, oglądałem tą walkę, ja nie zauważyłem, to było uderzenie głowami?
Ciężko powiedzieć, bo my sami dokładnie też nie wiedzieliśmy, w jakim to jest momencie. Druga...
Ale tam duży krwotok był.
Tak, bardzo duży. Natalia miesiąc wcześniej złamała nos na, w Gliwicach i dlatego nie startowała na mistrzostwach młodzieżowych w Polsce, żeby ten nos wyzdrowiał. I jak sparowała, no to sparowała w kostku ochronnym na nos, no ale już w pierwszej walce gdzieś tam się drobnie odnowiło, w drugiej walce, no i w tej walce finałowej przy chyba drugiej czy trzeciej akcji gdzieś w zwarciu, no doszło do mocnego krwotoku już w pierwszej, po pierwszej rundzie wiedzieliśmy, że będzie ciężko to zatamować. No i, no i niestety tak się stało. Sędzia ligowy pokazał, że to było po ciosie, chociaż my tego dokładnie nie wiedzieliśmy, no, no i niestety przez kontuzję Natalia przegrała. Szkoda, bo była szansa wygrać, no ale taki też jest sport.
No Natalia e, robiła co mogła, ta kontuzja widać było też troszkę jej przeszkadzała.
Tak, od początku jej przeszkadzała i trochę popsuła szyki, wkradła się nerwowość w drugiej rundzie, wiedząc o tym, że ten krwotok może zakończyć pojedynek, no to postanowiliśmy walczyć z podwójnego bloku i kiedyś tak wygraliśmy właśnie walkę, gdzie zasłanialiśmy ten nos rękawicami, sędzia nie widział tego krwotoku, w przerwach trochę dawaliśmy radę to pozbierać tą kontuzję i, i, i tak wygraliśmy na Mistrzostwach Świata, pamiętam walkę o wejście do finału. Tutaj był plan ten sam, że Natalia wiedziała, że ma rękawicami zasłaniać ten krwotok i nie pokazywać sędziemu, żeby nie odsyłał do, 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 do lekarza. No ale parę razy się zapomniała, otworzyła się, poszła do tyłu i było widać, jak cała twarz jest od krwi. No i niestety walka się zakończyła.
No i jakie teraz plany? Bo to dość intensywny okres był i co teraz?
Jeśli chodzi o mnie samego, no to ja mam cztery dni przerwy i lecę do Budwy na Mistrzostwa Świata Juniorek, bo chciałbym już mocno koordynować tą pracę wszystkich grup wiekowych, jeśli chodzi o, o, o całą młodzież.
Mm, e, więc dla mnie intensywnie. Jeśli chodzi o resztę dziewczyn, no to one przygotowują się teraz do Mistrzostw Polski seniorek. Zaraz mamy Suzuki, gdzie wystąpią dwie dziewczyny w Żyrardowie. No i później z tego co wiem, no to planowane jest duże Suzuki też chyba na czternastego w Lublinie grudnia. Tam pewnie wystąpi Jula Szeremeta. No więc seniorka i, i, i Suzuki do końca roku, później trochę odpoczynku i w marcu Mistrzostwa Świata. No i to jest taki główny plan, który już mam od razu w głowie po igrzyskach.
Zapraszamy do obserwowania nas na Facebooku, platformie X, Instagramie oraz TikToku.